Cześć, cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki. Tematem dzisiejszego odcinka jest dziewiąta seria kolekcjonerskich kart z LEGO Ninjago, ale zanim się tym zajmiemy, krótkie ogłoszenia, bo często pytacie, gdzie można mnie złapać na żywo. Otóż już dwudziestego czwartego sierpnia w Centrum Handlowym Targówek w Warszawie będzie wspólne budowanie dla pierwszych stu osób, które zawalczą ze mną na tych takich moich arenach ninja. No, no to przewidzieliśmy sympatyczną nagrodę, także widzimy się. Prowadzi to wszystko Lukas Data, dobrze Wam znany, no a dwudziestego piątego będzie zmiana i przyjeżdża do Was ciocia od klocków oraz Wojtek i Stachu, także całkiem sympatycznie. Ja natomiast dwudziestego piątego sierpnia zostaję w Warszawie. Jeżeli chcecie się spotkać na takie bardziej kameralne spotkanie, no to od jedenastej do piętnastej będę w sklepie chyba też dobrze Wam znanym, Klocki w metrze, i tam również będziemy mogli zmierzyć się na arenie. A jeżeli Wam się uda mnie pokonać, no to czeka na Was również drobna niespodzianka, ale to wszystko dowiecie się na miejscu. No i słuchajcie, tak powoli zbliża się event w Drohiczynie, Podlaskie z Klocków. Zdaje się, że to w połowie września, czternastego i piętnastego. No i tam to już w ogóle będzie masa atrakcji. Tak, zorganizujemy turniej ninja i tak, będę miał sporo nowych mystery boxów. Myślę, że na ten podlaski event zdążą się tutaj w mojej manufakturze wytworzyć. A tymczasem co? Lećmy! No, a skoro ogłoszenia mamy już za sobą, przyjrzyjmy się tej dziewiątej odsłonie kart LEGO Ninjago. Ależ to daleko poszło. Wszystko dotyczy tego aktualnego sezonu Dragons Rising. I co my tutaj mamy? Niestety najdroższa inwestycja, zestaw startowy, ale za to tutaj w środku będziemy mieli album do zbierania kart, galerię, zasady gry, jedną saszetkę, dwie karty limitowane oraz jedną tą dużą kartę X X L. Jak wiecie, ja nie jestem ich wielkim fanem, ale ta tutaj prezentuje się całkiem nieźle. Ogólnie cała seria to dwieście osiem kart, plus zdaje się osiemnaście kartoników złotych limitowanych. No i zwróćcie uwagę, jest pewna nowość, karty wyższego poziomu. One są takie jasne, tylko odrobinę maźnięte farbą. No i są też te całkiem nieźle prezentujące się karty ultra, pionowe. No właśnie, cała drużyna na smokach. Oraz tradycyjnie cztery karty platynowe. I ja jestem ciekaw, czy dwa multipaki oraz dwa blistry wystarczą, co by się załapać na te najcenniejsze karty. Po trzydzieści złotych bez grosza. Jeden taki produkt, ja to wszystko otworzę i po prostu będziemy otwierać, otwierać, otwierać. Nie zapomnijcie zostawić jakichś pytań do Q and A, bo to jest jeden z wielu openingów, które pojawią się w sierpniu, no może bardziej we wrześniu.
Powoli szykuję się do LEGO Star Wars i tam to już sobie zrobimy przynajmniej koło stu saszetek. A tą serię LEGO Ninjago dziewiąty sezon, no to zrobimy sobie tak po prostu rozpoznawczo. Ale może wpadnie platynka? Zestaw startowy już sobie odpakowałem, żeby nie szeleścić folią. Tutaj mamy tą X X L-kę. Okej, dwie limitki. Zobaczcie, jak ładnie prezentuje się ten Cinder oraz mamy tutaj silnego Kaja. Oprócz tego saszetka, to zaraz pójdzie do pojemnika. No i tak jak mówiłem, galeria kart. Ja już na przebitkach Wam to pokazywałem. No jest zasadniczo bardzo mało tych kart zasadzek oraz pojazdów. Ciekawa sprawa. No i mamy też planszę do gry. Dajcie znać w komentarzach, czy gracie. Fajne jest to, że można wykorzystać karty z różnych sezonów. No i już sobie te wkładki na przód i tył albumu wprowadziłem. No to co? Otwórzmy jakiś pojemnik, żeby sobie tutaj powrzucać te wszystkie saszetki, a potem ciach, ciach będziemy otwierać. No i oczywiście w przypadku blistrów jest kilka wariantów. Tutaj z tego co widzę mamy trzy drużyny oraz jedną kontrę, pojedynek. Jeżeli chcecie mieć faktycznie całą kolekcję, no to trzeba bardzo ostrożnie kontrolować, patrzeć co gdzie jest. Okej, pięć saszetek. W środku po sześć kart. Cyk. No i oczywiście limitkę bardzo ostrożnie odkładam. No i jeszcze multipaki. Tutaj chyba dość bezpiecznie możemy się dobrać do tego od góry. Kiedyś to było foliowe, a teraz już właściwie wszystko to papier. No i nie ma kleju, także dobre informacje. Jest limitka? Jest. Taki kol. Potem go sobie wprowadzimy do albumu. No i zgadza się, pięć saszetek. To otwieram jeszcze drugiego multipaka i możemy lecieć z unboxingiem. No właściwie to jest opening, no bo wiecie, nie wiadomo co jest w środku. Jakby to powiedzieli na kanale nie wiem, ale się dowiem, mamy tutaj rozgrywkę hazardową, <laughs> bo nie wiadomo czy trafimy na te platynki i tak dalej. Jeżeli nie wiecie o czym mowa, no to możecie sobie odpalić na YouTubie taki materiał, który solidnie się rozszedł, ale chyba nie do końca o to chodziło. A na saszetkach mamy Kaja, Lloyda i chyba kogoś tam jeszcze. No dobra, to dajcie mi chwilę, zmienię ustawienie kadru i będziemy sobie otwierać. O, tutaj mamy informację, jak ta seria wygląda. Jest dwieście sześć kart, <laughs> nie dwieście osiem, chociaż również jakbyśmy policzyli karty X X L, może by się zgadzało. dziesięć kart wyższego poziomu, dziesięć mega kart, dwanaście mega kart Legacy, dziesięć ultra kart. No i ciekaw jestem, czy trafimy tą oto platynkę. A jedną z czterech byłoby fajnie. Zobaczymy, może już nawet w pierwszej saszetce. Zazwyczaj przy takich openingach O kurcze, wyższy poziom. Myślałem, bo platynka <laughs> wygląda podobnie, aż za nie mówiłem, ale wracając, zazwyczaj przy tych openingach robię jeszcze jakiegoś Q and A, ale teraz stwierdziłem, a to będzie mniejsze otwieranie, więc tak na szybko się temu przyjrzyjmy. Uuu, dwie karty akcji, trzy karty akcji, także nieźle. No i tutaj jeszcze mamy Skylor oraz Kaja. Okej, ale to już bazówki. Wiecie, jak to działa. Jest większość kart bazowych, no i czasem wpadają nam te karty specjalne i na to się poluje. To jest taka zabawa. Uuu, mega. No to mamy dosyć duże szczęście, słuchajcie. Następnie nieudany projekt, później beznadzieja, mech bojowy Arena, jakiś smok. Okej, taki zielony w koronie, nieźle, nieźle i strażnik wilczej maski. Okej, no to sprawdźmy dalej. Tak jak mówię, tutaj nie będziemy robili żadnego Q and A, ale do tego mega openingu z LEGO Star Wars to i owszem. Lećmy od tej karty specjalnej, wyższy poziom raz. Jak wam się to podoba? No starają się coś tam wymyślać, coś tam kombinować, a ja się bardzo cieszę, że niektórzy z was nie interesujecie się kartami, ale mówicie, że miło sobie posłuchać, jak na przykład budujecie albo coś takiego. <laughs> Gryzmoły, śmieszny kartonik, a wcześniej mieliśmy mściwego ducha. Tutaj mamy mecha, zdaje się, że to ten wspinaczkowy, dobrze pamiętam, chyba tak. Później jest złośliwy raz <laughs> oraz ponownie raz, ale tym razem silny. No rzeczywiście, jak widziałem na tej rozpisce, jest mega dużo no po prostu postaci dobrych i złych, ale jak widać, gęsto się tutaj ścielą te karty akcji, więc pewnie za chwilę już będziemy mieli praktycznie wszystkie. O, tutaj pojazd. Te smoki tak średnio mi pasowały, średnio przypadły do gustu, ale jako małe sety chyba nie było tak źle. Duchowy. O, tutaj mamy Arina oraz Kola z mechem. O, a gdzie ten mech? Kol z mecha, okej, no dobra. Uhuhu, widzę, że już mi się tutaj kamerka zaczęła przegrzewać, więc może zróbmy jeszcze ze dwie, trzy saszetki, a potem chwila odpoczynku. Wow, no nie chciałbym, żeby w takim momencie coś mi się tutaj ucięło, bo mamy platynkę. Ależ jest to szczęśliwy opening. Mamy tutaj kola. Dobra, odkładam na bok. Wow, a co to się dzieje? Wyższy poziom. Nieźle. Lloyd. Okej. Smoczek, ale to już powtórka. Bobas. No i mamy także kolejne bazówki. Łe, tego to kojarzę z Prime Empire, mistrz sushi. No dobra, co tam będzie dalej?
Ależ dobrze się to zaczyna. Czyżby kolejna platynka? Ano nie, wyższy poziom. Później mamy atak powstającego smoka. Jest chuligański wybryk. Mamy jakiś taki mech, raczej brzydki. No, bo to jest ten z takimi, wiecie, nieruchomymi nogami za bardzo, przynajmniej w kolanach. Mamy Legacy Cola oraz Legacy Lloyda w akcji. Co tam dalej? No niepokoi mnie to, że latem ta kamerka tak szybko się nagrzewa i co z tym zrobić? Właściwie to bateria nie daje rady. O! Czaszkoksiężnik, tak go żeśmy nazywali. Karta mega, no faktycznie wygląda to nieźle. Pod prądem powtórka. Tutaj mamy podłogę to lawę. <laughs> Stare wyposażenie. Legacy Kai oraz silny Zane Legacy. No dobra. Jedna saszetka i chyba podmienię tą baterię, bo wiecie, potem nam się w pół zdania to wszystko urwie. A, a nie mówiłem, było takie niespodziewane cięcie. Mściwy duch to powtórka, ten smok też podejrzanie często się pojawia. Jakiś taki stworek podobny, duet wojowników wilczej maski. Fajnie, no i ten mech, on jest naprawdę fajny, dobry i w kategorii takich zestawów stosunek jakości do ceny, no to wypada całkiem nieźle. Dobra, sprawdźmy. O, po raz pierwszy mamy tą skróconą książeczkę z zasadami. To jest czasem przydatne, jeżeli gracie. Mega Zane wspinający się, kolejny raz ten mściwy duch, kolejny raz taki oto smok, atak z powietrza, dziwny portal. Oraz mamy duet, ale chyba ten no, prezentuje się lepiej. Wężony, słuchajcie, Lasza i Mezmo. Bardzo fajnie, no trzeba znowu kiedyś wrócić. Oczywiście wiecie do czego, do Ouroboros. Ale na razie zajmujemy się miasteczkiem. Szykuję jeszcze jeden poboczny projekt, ale to bądźcie cierpliwi, bo tak jak wróciłem z tych wakacji, to coś tam sobie porecenzowałem, ale wiele rzeczy na głowie. Wow, a to to prezentuje się niczym z Duny. <laughs> Jakiś taki pustynny robal. Chuligański wybryk, ponownie. O, mamy tutaj Reja. Czy to nie jest czasem ojciec Kaja? Tak mi się wydaje. Silny J Legacy. Tych kartoników, tych saszetek nie będzie zbyt dużo. Właściwie nawet się nie rozkręcimy, a już będziemy mogli kończyć tą naszą przygodę z otwieraniem. Jay, bardzo ładny, fajny, to jest ta karta wyższy poziom, pod prądem powtórka, tutaj też powtórka, tego Bobasa też pamiętam. O, jest Lasza. No i mamy tutaj Pożeracza Światów, też kartę nie byle jaką, aż się dziwię, że ma takie słabe statystyki. Okej.
Co tam u Was, słuchajcie? No, jesteśmy już grubo za połową wakacji. Mamy tutaj Mega Kaja Legacy. Wiecie, dla osób takich jak ja, to czy są wakacje, czy nie ma, to ma mniejsze znaczenie, ale dla uczniów to już całkiem istotne. Oszołomiony, jakiś taki dziwny robaczek, żyjątko. Tutaj mamy duet, mamy Kaja z mecha. Z mecha, a nie z mechem. <laughs> To jest jednak istotna różnica. No i zobaczmy, co tam dalej. Wow, czy wy to widzicie? Wpadła już druga platynka. To nieźle, słuchajcie, odkładam ostrożnie. Następnie mamy wyższy poziom Jordana. Okej, podłoga to lawa. Stare wyposażenie to już było. Mechanik, bardzo ładna minifigurka. On tak dobrze niestety nie wygląda w przypadku tych, wiecie, plastikowych elementów, ale może być na kartoniku, trochę tutaj poprawili mu wyposażenie. No to lecimy dalej, słuchajcie, dwie platynki. Jest nieźle, coś tam z tyłu też się błyszczy. Mamy Jaya, mamy duet, to właśnie, Unagami, o wilku mowa, jeżeli chodzi o Prime Empire. Mamy takiego mecha, powtóreczka, to już też powtórka po raz trzeci. Mamy nieudany projekt, a to nawet nie wiem, ale mogło się już pojawić. No i mamy wspinającego się Zejna. Ładne są te karty, słuchajcie. One są tak rozrzucone po całym albumie, ale nie wiem, czy w tym przypadku nie fajnie byłoby obok siebie to wszystko, wiecie, wyeksponować. Dobra, lećmy dalej. Mamy zasady, z tyłu coś fajnego, zobaczymy. Uuu, tutaj karta ultra i na górze będzie, wiecie, ten smok jakby dokończony, bardzo fajnie. Znowuż jakieś odświeżenie. Tutaj mamy kartę mega, wspinający się Arin, <laughs> beznadzieja to powtórka, Gryzmoły także, Legacy Lloyd i po raz pierwszy Legacy Wu. Bardzo ładny strój, a też poczekajcie, co będzie w czwartek na archiwalnym czwartku, no bo trochę nam ten tydzień zrobił się pod hasłem, pod nazwą, ogólnie pod szyldem LEGO Ninjago. Mamy Nię, też na tym ładnym tle. Chyba czwarty mściwy duch. Ten mech już też był. Tutaj też powtórka. Mamy Nię oraz Geo i Bonsley. O kurcze, tych postaci to nie kojarzę. One pewnie występują w serialu, ale póki co też ich nie widziałem w zestawach. No to czasem jest smutne, że mamy jakieś postacie dość istotne dla fabuły, a one nie występują w tym plastikowym uniwersum. Mega Call, O kurcze, jeden z brzydszych mechów, chociaż ten akurat nie był taki zły. No występował w zestawie, który był całkiem niezły pod tych wilczych wojowników. Co tam dalej? Tutaj akcja, tutaj znowu akcja, powtórka. No i mamy Legacy J oraz takiego agenta Jaya. To akurat jest świeży kartonik. Oczywiście pod koniec tego odcinka zrobimy sobie takie szybkie rozpoznanie, w jakim stopniu album został wypełniony. To samego mnie nawet ciekawi, no bo przecież otwarliśmy bardzo mało tych różnych rzeczy. Co tu się dzieje? Wspinający się Zane, edycja platynowa. No, nie wiem, czy to są jakieś zboostowane saszetki. Chyba nie, słuchajcie, więc nie wiem, o co chodzi. Czy ja mam takie szczęście, czy po prostu częściej to wszystko wypada? No bo te karty wyższego poziomu, one też tutaj dosyć gęsto zaczęły wpadać. Okej. No i mamy Strażnika Wilczej Maski. W ogóle ten boosterek był niezły, no bo kilka takich nowych kartoników tutaj do albumu przez to trafi. No nieźle, słuchajcie. Dobra, lecimy dalej. Trzy platynki, jak na tak mały opening jest nieźle. O! I czyżbyśmy mieli podwójne szczęście, bo nam się ładnie dopełnił Zane. Ależ dobrze, no mają w sobie coś te karty ultra. Można nawet sobie zbierać i uśmiechnąć się pod nosem. Jordana, ciepły posiłek. <laughs> Po raz kolejny, ale nie będę narzekał, bo platynowo jestem właściwie ustawiony. No i mamy Lloyda w akcji, zdaje się, że powtórka. Ile mamy tych saszetek? Łe, ze dwie, nie więcej. Ale słuchajcie, no tak jak mówię, platyny, obrodziło ich. Nie spodziewałem się. No, miałem nadzieję na jedną, może dwie. A może coś tam jeszcze wypadnie, zobaczymy. Nia. Następnie, o, Mistrz Lloyd. On również występował w tym niewielkim zestawie, właśnie z tym mechem Jaya. Tutaj mamy kogoś ponurego. Moc Gina, o. Następnie podłoga to lawa, no i mamy też wspinającego się Lloyda. To akurat powtórka, ale fajne, ładne są te karty, więc też nie będę narzekał. Słuchajcie, ja dopiero rozpocząłem jakby tą serię Ninjago, więc tutaj raczej z widzami się nie będę wymieniał, ale może na przykład jak już sobie pootwieram także te Star Warsy, to znowu coś ogłoszę, będziecie mogli pisać i ewentualnie pocztą coś tam będzie można ogarnąć. Albo jak będziemy się widzieli na którymś z tych eventów, o którym tam wspominałem. Smoczy Mistrz Egalt. Czy to wszystkie saszetki? Tak jest. To idę to wszystko poukładać w album. Widzimy się za chwilę. Dla Was za chwilę.
No i już do Was wracam, posegregowałem karty, wprowadziłem je do albumu i sprawdźmy, jak to wygląda. No póki co ta kolekcja jest dziurawa niczym ser szwajcarski, ale niczego innego się nie spodziewałem. W końcu otworzyliśmy zaledwie dwa multipaki, dwa blistry, no i w zestawie startowym była jedna saszetka. Widzieliście, jak to prezentuje się na pierwszej stronie. <laughs> No nie mamy chociażby tego pierwszego smoka ultra, ale fajnie, że przynajmniej jeden kartonik udało się złożyć z dwóch. No już zaraz Wam to pokazuję, bo mamy to na tej stronie. O, takiego Zejna na smoku, albo bardziej przy smoku. Bardzo ładny kartonik. No i tutaj kolejne braki, co po niektóre karty wyglądają całkiem dynamicznie, całkiem nieźle. No i zaraz przejdziemy już do tych złych postaci, ale póki co mamy taką sekcję Legacy. Nawet fajnie, że to jest w jednym miejscu, można sobie te postacie, te stroje trochę powspominać. Tutaj schodzimy pod ziemię, także zobaczcie, no kolekcja jest, powiedziałbym, taka przekrojowa. Możemy sobie no przeróżne sezony odświeżyć w pamięci. Przechodzimy teraz do tych złych. Tutaj ich mam naprawdę malutko, to dobrych postaci jest znacznie więcej. No i płynnie już tutaj widać przez te folijki karty akcji. No, tutaj się udało całkiem nieźle je skompletować. Także słuchajcie, jest wyraźna nadreprezentacja tych kart akcji. Później przechodzimy płynnie do pojazdów, ale to jeszcze chwila, no bo przedtem zasadzki. O, jak widać, te strony całkiem nieźle wpadły, całkiem nieźle weszły. No i pojazdy też niczego sobie, właściwie brak pojawił się tutaj i może jeszcze o ciutek prędzej. No i co? Mamy także te platynki trzy na cztery i to jest akurat wielki sukces, choć z drugiej strony no jest to sprawa też losowa, więc nie ma co sobie gratulować. Muszę też przejrzeć, bo może jakieś limitki już się pojawiły. Wiecie, przy Lego prasówkach trochę tych złotych kartoników mi zostaje. I potem trzeba przeszperać szuflady. Co mamy na samym tyle? No wrzuciłem sobie roboczo tą kartę X X L i można sobie poczytać, czego nam brakuje, na co polujemy, albo co trzeba się wymienić z kolegą. Wiecie, jak to działa. No ciekaw jestem, ilu z Was konsekwentnie zbiera wszystkie serie kart LEGO Ninjago. Napiszcie w komentarzu, ja tymczasem się odmeldowuję. Pamiętajcie o tych wszystkich wydarzeniach. Hejo! Podobał się odcinek? No to łapa w górę.